Cześć ludziska. I to jest oczywiście gra, którą wybraliście. Oczywiście Penumbra, kontynuacja. Yy, no nie będę opowiadał, no bo to jest to samo co Penumbra Przebudzenie. Ten sam wątek, to jest gra przygodowa na podstawie survi-, survival horror, horroru. No jest z dużą interakcją, tak było na filmiku, w ankiecie. Jest dużo interakcji tam, że wyważamy drzwi, takie pierdołki, pierdółki, trochę więcej y, dodanych jest y, różnych elementów rozgrywki. No to więc y, nie będę gadał, tylko zaczynamy grę, zapraszam was. I weźmiemy średni, pomęczymy się troszkę.
Bez tej wiedzy nie zdołałbyś znaleźć w sobie dość woli, by uczynić to, o co muszę cię poprosić. W ślad za ojcem udałem się na Grenlandię, by odkryć jego tajemnicę. Gdybyś wiedział, jak daleko gotów byłem się posunąć. Odnalazłem szyb kopalniany, gdzie skryłem się przed burzą. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem zdesperowany. Targały mną wątpliwości i dławił mnie strach. Pomagał mi szalony Red. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem samotny. Mego przyjaciela Reda spaliłem na popiół. Powiedział mi, że chce umrzeć. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo dręczyło mnie sumienie.
Gdybyś tylko wiedział! Gdybyś tylko wiedział?
Ruszyłem śmiało naprzód i padłem ofiarą własnej brawury. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem głupi.
Gdybyś tylko wiedział!
Wszystkie te uczucia, tak ludzkie, tak czyste, a mimo to zawiodłem i nie zdołałem uczynić tego, o co teraz muszę prosić ciebie.
Gdybyś tylko wiedział, że jestem zajebisty. Gdybyś tylko wiedział? Chłopak się zaciął, płyta mu się przycięła. Gdybyś tylko wiedział, wiedział, bym dużo wiedział. Gdybym się nie dowiedział. Bym wiedział, jakbym się nie dowiedział, bym wiedział, no. Z dowiedzeniem, z wiedzeniem i... O!
Padaka. Wstawaj, nie ćpaj. No dobra, to ostatnim razem nas złapali. I <laughs> dość, cieka dość ciekawy zrobiłem ten ostatni, kurczę, odcinek. Wszyscy zawał serca. Liczba widzów się zmniejszyła. <laughs> Wskazówki wytyczne na wypadek sytuacji awaryjnych. I na wiele teraz się przydadzą. Dobra, okej. Okay. Otwieramy. O, co jest? A, nie w tą stronę. Heniek, otwieraj. Yeah, to. O, co znalazłem? Stara moneta. Zapłacę za wyjście. Prze przekupię tych strażników. O, notatka. Między światem i cieniem istnieją całkiem inne światy. Świat, którego nie możemy zlekceważyć. Uciekaj natychmiast. O! No, coś się stało. Dobra, już jestem. Coś mi się porypało. Biurko. Ech, materac. Obsikany. Chyba w nocy się posikałem. Nie trzymam moczu. Pewnie prostata mnie trzyma. Dobra. O! Jeb go tam w tył. Szyby wentylacyjnego, śruby. Co mocno przykręcone, potrzebował jakiegoś narzędzia. Sobie nie poradzi. To pewnie tą monetkę weźmiemy. Monetkę. Jestem blisko monety, tylko na bardzo grubo. O, widziałem coś. Jest, tak, to tutaj ją trzeba włożyć i przykręcić jej. Drugą stronę chyba. Teraz? Nie mogę włożyć. Nie, kurczę no. No. Dobra. Ciach. Jest. Mi coś szarpie. Nie. Gdzie tam uciekasz? Gdzie? Spłaszczona moneta. Dobra. Podkręcamy. Tak. I idziemy dalej.
Ha! Nie wziąłem tego. Pałeczka świetlna. Tak jest. Ha! Łoż kurt. Coś tu nie zapomniałem trochę obszukać. Wycinki, przepisy. Francuskie tosty, nie wiem, z czego to zrobię. Ma, mam mleko. Tak jest, mam mleko. Dobra, to idziemy. Yeah. Yeah. Ło! Nie miałem pewności, ile czasu byłem nieprzytomny, ale głowa nadal mnie bolała, więc... Albo niezbyt długo, albo przyłożyli mi naprawdę mocno. Nie wiedziałem, co się dzieje, ale nagle nie <clears throat> wiedzieć czemu przestało mnie to obchodzić, postanowiłem uciekać. Więc będę uciekał. Tu są strzałeczki, tu, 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 tu. To mi się nie podoba. O kurczę. Uff, mordę. Nie wiem, czy nie będę musiał troszkę rozjaśnić. Eee, grafika. Gamma. Nie, gamma jest wysoka. Dobra. Czyli jest dobrze, czyli już ustawiałem. Yy, Bawienie, wybawienie. O! Już to krwią chyba napisałem. Moje czy kogoś innego. O, nie, nic nie ma. O, baterię. Ej, ja chcę picie. Mam picie! Nie wiem, po co to było, ale z... mam pycie. Mam pycie. Chyba nic nie było. Zaraz jeszcze oblukam. Było. Latarki. Wygląda na to, że ktoś próbował celowo zablokować to przejście. Nieźle mu poszło. <laughs> Lecimy dalej. Leczy. O, oj, oj, oj. Zawalone. Znowu te głosy. Ja musiał je... Aha. Aha, aha, aha. Tu nic nie przejdę. Tu widzę, jakieś rozwalone jest. Więc chyba nawet dobrze położy, że położyłem to tu. Tylko... Ło.